Słuchajcie widzowie, akcja jest taka. Ja jestem tutaj, jestem Patrickiem, zobaczcie na mnie, z jednym ząbkiem, cieknącą jakąś śliną z buzi. No i patrzcie, po naramieniu zamieniam się powoli w gąbkę. To wszystko wina SpongeBoba, zrobił mi to, patrzcie tu. Chciałbym wam pokazać jeszcze z tyłu, jak to wygląda, patrzcie. Nie, jestem pół gąbką, pół matrunero Patrickiem. Moi drodzy, szybko macie dosłownie 3 sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, ponieważ wbijamy tutaj 700 tysięcy subów, więc subskrybujcie ten kanał. Zapraszam również do sklepu matruner.titris.com, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną SpongeBob. Patrzcie na niego. To był mój przyjaciel, taki słodziak, taki super, który mi pomagał. Dużo ogarniał tutaj na naszym świecie razem ze Smilem. Byliśmy rodzinką. Była ta lalka Chucky, ale byśmy ją pokonali. Ale teraz SpongeBob zaprowadził mnie do swojego świata i słuchajcie, wyczynia różne, różne rzeczy. Nie wiem, może zostawicie szybciutko łapkę w górę, to da mi otuchy, da mi pomoc, żebym mógł oczywiście jakoś zaradzić tej całej sytuacji, ale SpongeBob chyba chciał mi coś dzisiaj pokazać, ponieważ no jest naprawdę... Co? Mam iść za tobą? Ale dokąd? Patrzcie, tam stoi jego siostra chyba. Z tego, co mi się wydaje, to była jego siostra. Dobrze, pójdziemy, może damy jej misia? No dobra, patrzcie jaki misio, patrzcie jaki fajny, słodki. <laughs> No dobra, idziemy, słuchajcie, Teddy się nazywa, okej. O, słuchajcie, tu stoi cała jego rodzina, która mnie uwięziła i zrobiła mi to, że jestem tym gąbką Patrickiem. Nie, ja nie chcę być SpongeBob. Dobra, co ty chciałeś mi pokazać? No możesz pokazać... O, tabliczkę wziął. Dobra, coś pisze na tabliczce? Okej. Ja jestem ciekaw. Patrzcie! Napisał moja siostra! Patrzcie na to, to jest jego siostra, jakie zęby ma dwa śmieszne. Normalnie oczka takie niebieskie tutaj, jakieś włoski, no wygląda jak SpongeBob, ma różową sukieneczkę i czarne buty i ze skarpetkami, no nieźle. Dobra, o, kolejną tabliczkę napisał, a tu? Mój brat. Co? To jest twój brat? Czekaj, ja muszę go zobaczyć. Jaką ma minkę, patrzcie na to. Ale dobrze, że mnie nie atakują. Teraz to jest najważniejsze, bo wcześniej to był trochę przypał. Okej, kolejna tabliczka. Mój drugi brat. To jest jego drugi brat. Patrzcie, on wygląda w ogóle jak Enderman. Też ma taki krawacik, patrzcie na SpongeBoba. SpongeBob ma krawacik i jego brat ma też krawacik, tylko na brzuchu bardziej. <laughs> No dobra, niech będzie. A tutaj czekaj, co tu dalej jest? Mama! Patrzcie, mama SpongeBoba. Tylko co ona ma za jakieś miny?
O, patrzy się za mną. Widzicie to? Tutaj też ma sukienkę jak siostra. Ło, patrzy się na mnie. <laughs> Dobra, masz mama tutaj misia, proszę bardzo, możesz sobie wziąć. Czekaj, o, rzucimy jej pod nogi. Pyk. O, patrzy się na misia! W ogóle ona co za włosy ma z tyłu, jakieś dziwne, ale nie wiem, bo się obraca cały czas za mną. O, widać teraz, patrzcie, jakie ma włosy siwe. <laughs> Dziwne, ale tutaj też coś jest. Wielki tata? To jest tato SpongeBoba, czyli miałem rację, patrzcie, jaki on jest śmieszny. Też ma takie zęby jakieś dziwne, białe. Też tutaj krawacik. A to kto to jest? Czekajcie, bo ja muszę się przyjrzeć. Czy to jest ślimak? Czy to jest ślimak? Pisaliście jakiś gacuś czy coś? Gacek! No tak, patrzcie na to. To jest Gacek, który SpongeBob jest jego kolegą. Ała, Gacku! Przepraszam, ała, Gacuś! Nie bij mnie! Gacuś! Nie! SpongeBob, weź uspokój tego Gacusia! Nie! Gacuś mnie atakuje! Patrzcie, dobra, szybko uciekam, uciekam, uciekam. Gacuś, uspokój się. Dobra, patrzcie, SpongeBob z nim rozmawia. Okej, wracają. <gasps> Całe szczęście, bo myślałem, że Gacek to już będzie mnie gryzł. SpongeBob, przepraszam, że uderzyłem twojego... Nie wiem, kim on jest, ale on wygląda... O, odprowadził już go. Całe szczęście. Widzieliście, co się wydarzyło? Czyli tak, rozumiem, Gacek, tata, mama, drugi brat, pierwszy brat i siostra. <laughs> Okej. SpongeBob, powiedz mi, możesz coś powiedzieć jeszcze więcej, coś o swojej rodzinie? O, co, mama? Co, to twoja mama, tak? A co, ona nas słyszy? SpongeBobie, ona nas słyszy? Patrzcie, co oni robią. Czemu SpongeBob uderzył mamę swoją? O, znowu! Patrzcie się, co oni robią? Tłuką? Patrzcie na to! Nie! SpongeBob, uspokójcie się! Uspokój, spokój, spokój, spokój! Ła, jeszcze ja dostałem! Spokój, SpongeBob, co ty wyprawiasz? Swoją mamę? Nie, no nie może tak być. Proszę pani, przepraszam za SpongeBoba, SpongeBob naprawdę tutaj robi jakieś dziwne akcje. No SpongeBob, uspokój się! Uciekaj stąd. Proszę pani, przepraszam za SpongeBoba. Wiem, to ja ostatnio byłem jego kolegą. No nie, no co oni wyprawiają? Mama SpongeBoba i SpongeBob się atakują? Dziwna akcja, dobra. Spokój! Spokój mi tu, ty tam, ty tu i już, już, okej? Już, rozejm? Sojusz? No jak to nie? A co twoja mama ci zrobiła, że tak ten wyprawiasz? Patrzcie, główkę zasmucił. Chyba się wkurzył na coś. <gasps> Nie może być. Nie, SpongeBob, nie, spokój! Jak ty możesz tak się zachowywać? Tak nie wolno! Dobra, SpongeBob, chodź tutaj. Niech mama na chwilę zostanie, a ja ci coś pokażę. Chodź, chodź, chodź. Zobacz. Masz tutaj, chodź, coś ci pokażę. Patrz, masz tutaj butelkę wody. Dawaj, wypijemy na 3-4 razem. I masz się ogarnąć, masz takich rzeczy nie robić. Uwaga. 3, 2, 1. Dobra, pijemy. Okej, SpongeBob też wypił. Dobra, masz się już lepiej ci? Trochę ochłonąłeś? Bo te temperatury... Nie no, SpongeBobie! Nie, SpongeBob, ogarnij się, proszę cię, błagam normalnie, co ty wyprawiasz? Jeju, proszę pani, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Proszę pani, ja panią zabiorę. Niech idzie pani ze mną, SpongeBob niech tutaj zostanie. My przejedziemy się do nowej krainy. Zabiorę panią tutaj na wakacje, żeby nie musiała się pani tutaj tłuc z tym SpongeBobem, pani synkiem. O, niech on tam sobie zostanie, proszę bardzo, niech pan tam zostanie, SpongeBob, a my lecimy. Słuchajcie, w ogóle to jest maszyna, która nas przynosi. To wygląda jak samochód niby, ale jak wejdziemy tutaj i tutaj jest taki przycisk, bo to... O, proszę pani, niech pani wchodzi, śmiało. <laughs> Niech pani wchodzi, zapraszam. No, proszę bardzo. Co jest? Ej, ona nie potrafi wejść? Proszę pani, to trzeba zrobić tak. Tu wskakujemy i do góry i pyk, jesteśmy. Nie! No co wy robicie, SpongeBob, ogar! Ej, ogarnijcie się, ziomy. Ziomki. <laughs> Co oni wyprawiają? Normalnie nie mogę z tego. Dobra, wchodzimy tu. Proszę bardzo. Co jest z tą panią? Ja. Dobra, czekaj, bo ja muszę chyba tutaj drzwi ogarnąć, rozwalić. Zrobimy to. O, SpongeBob, ty! Ła! Dobra, ogar, ogar, ogar. Co ci przeszkadza, proszę pani? Co pani przeszkadza? Co pani nie może tutaj wejść? No to proszę zmanipulować tu jakoś. Tu wejść, tu podskoczyć. Nie wiem. Weź SpongeBob, mamy tutaj ogarnij, żeby ona... No. Co wy robicie? Się biją? No zobaczcie na to, to jest niepoważne po prostu. O, mama już jest coraz wyżej. Dobra, czy uda nam się, żeby ona weszła? Patrz. Tu, proszę pani, tu i tu. I jesteśmy. I teraz tylko kliknąć ten przycisk, proszę bardzo. Dobra, nie wiem. Na pewno ogarniecie to w jakiś sposób. SpongeBob, nie bijcie się, co oni mają ze sobą? Dobra, jakaś dziwna relacja, ale dobra, ja tutaj, słuchajcie, wchodzę w Bikini Bottom. Pyk! Jestem! Dobra, tutaj są villagerowie. Wow! Co to jest grane? Tato przyszedł? I ten? Tat jeszcze przyszedł i tato? Nie ogarniam. O, SpongeBob się pojawił. Dobra, ale gdzie jest mama? Dobra, nie wiem, gdzie jest mama. Patrzy się SpongeBob tutaj na tych villagerów. Dobra, i przyszedł brat, tato i... Nie, no oni tutaj są, bijecie się. SpongeBob, czy możesz nam pokazać swój domek? Ale nie bij się, no. Proszę panią, spokojnie, spokojnie. Na pewno załagodzimy ten konflikt. Nie wiem, co między wami jest, ale dobra. SpongeBobie. Idziemy do ciebie chyba, co? Zaprowadzisz nas do siebie, do domku?
Tam chyba gdzieś miałeś, czekaj, ja muszę to... <gasps> Tam jest domek SpongeBoba chyba. W prawą stronę, nie, oni się biją, dobra, ja idę do domku i zaraz wam pokażę, bo mam pomysł, słuchajcie, żeby pokazać im, słuchajcie, magmę, tylko oni, żeby oni nie słyszeli, ponieważ magma jest ich największym, największym jakby wrogiem. Oni się strasznie, strasznie boją magmy, naprawdę, jeśli tylko pokażę, zaczną uciekać i to zrobię, słuchajcie, muszę wejść do tego domku, bo to było tutaj, pisaliście, że to jakiś domek Skalara, Skalmarala, jakoś tak, Skalara? Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale dobra. <laughs> Wchodzimy tutaj i patrzcie, mam 9 kawałków. Nie chciałem zabrać wszystkiego, żeby to się nie... Jeśli, SpongeBob, jeśli będziesz przesadzał i ty, proszę pani, będzie pani przesadzała, to naprawdę, to pokażę wam, proszę bardzo, to, proszę bardzo. O, patrzcie, uciekają! SpongeBob uciekł! Mama też uciekła, zobaczcie, oni się boją tego. Naprawdę aż tak? Dobra, już schowam, już schowałem, już tego nie mam w rączce, proszę pani, spokojnie. To był tylko straszak specjalnie dla was. A SpongeBob? Proszę pani, musimy znaleźć SpongeBoba, bo SpongeBob dzisiaj to zachowuje się bardzo dziwnie, chociaż nie aż tak dziwnie jak ostatnio. SpongeBob, gdzie jesteś? Halo? Nie wiem, proszę pani, on może gdzieś tutaj wszedł? Nie wiem, poszukajmy go. Dobra. Na razie to po prostu, proszę pani, ja zaprowadzę panią do domku SpongeBoba, pokażę pani tutaj domek. Ale patrzcie, co oni tam robią? Biją się? Nie, no ja muszę interweniować, słuchajcie, ja muszę blok magmy im pokazać. Stop! Proszę tak nie robić! Halo! Patrz, SpongeBobie, co mam w rączce, patrz. Widzisz to? O masz, trzymaj to, o masz. <laughs> Patrzcie, jak ucieka, boi się magmy, bo słuchajcie, bo on jest gąbką. O, mama SpongeBoba uciekła, dobra. SpongeBob niech sobie ucieka, a gdzie jest mama? Czekajcie, musimy wejść, musimy, może pokażę jej domek, co jej syn robi. O, weszła do domku, widzieliście to? Dobra, ja też klikam tu. Jesteśmy. Proszę pani, czy pani zdaje sobie sprawę, że tutaj jest domek SpongeBoba? Pani syna? Ła, ła! Postawiła. Co? Jaki stolik? Krzaczek jakiś, patrzcie, kaktusy. No dobra, jest stolik, co dalej? <laughs> Nie wiem, tam w kuchni chyba idzie, bo to jest kuchnia. Chyba ona nie może tego rozwalić, nie wiem, ja pani pomogę. O, proszę bardzo. To chyba trzeba przemeblowanie całe zrobić. O, weszła sobie na spontanie. Wow, to tutaj jest, patrzcie, kran normalnie. O, zamieniła na inny kolor, patrzcie, na różowy. Przyszła mama i wszystko zmienia. Patrzcie, talerze dała, szklanki. <laughs> No dobra, kozackie. O, kuchenkę jeszcze, wow. Ej, to tutaj można piec? Nie gadaj, czekaj.
Jest coś w lodówce? Nie, SpongeBob nie ma nic w lodówce, lol. Dobra, może jakieś jedzenie by się znalazło. Tutaj nic nie ma, może tu coś do jedzenia jest? Nic nie ma, gdzie ona idzie? O, tu poszła, patrzcie, co to jest? Fitness room. Dobra, rozwala wszystko, patrzcie. <laughs> Przemeblowanie po prostu całe robi. Co ona tu postawiła? Okej. Stolik z czym? Co to, jakaś lalka jest? O lol, to jest lalka, patrzcie, która sobie gra na chyba na... Co? Na jakimś tym, na jakiejś konsoli Super Mario Maker 2, lol. A tu misia, a tu tego misia, co jej dałem. Patrzcie, krzesełka, czyli ona robi przemeblowanie jakieś po prostu. Nie ogarniam tego. Ty, ale ona wydaje się całkiem sympatyczna. SpongeBob chyba jest naprawdę jakiś bardzo, bardzo taki zły. A ta pani SpongeBobowa jest naprawdę sympatyczna, jest spoko. Okej, idzie tutaj, patrzcie, idzie tutaj. Nie wiem, ona jakoś tu przeskakuje dziwnie, ale dobra, idzie tutaj. <gasps> Ona się chyba nie mieści, patrzcie, ona tutaj niszczy wszystko. Dobra, przeskoczyła. Okej, o, dobra, i co? Dokąd ona idzie? Co ona tutaj robi? Patrzcie, library, to jest ta biblioteka. I tutaj patrzcie, SpongeBob jadł frytki, kraboburgery z frytkami, patrzcie na to. <laughs> I to jest kraboburger, frytasy, a tu co on ogląda? Co to ma być? To przecież ja jestem w telewizji, patrzcie, Patrick. No zobaczcie, to ja, no dokładnie ten sam, tylko ja już jestem zamieniony w połowie w gąbkę. A pani SpongeBobowa, jak ją możemy nazwać, słuchajcie? Pani Krysia? Pani Krysiu? <laughs> Pani Krysia, o! Wow, ej, ona tutaj... <gasps> Jak ona to postawiła? Przecież to było białe, a teraz się zamieniło w pomarańczowe? Dziwne. Okej, ona tu robi naprawdę przemeblowania takie, że głowa mała. SpongeBobowi się na pewno to nie spodoba, on będzie wkurzony, ale... Co? Ej, ona do kibelka wchodzi. Nie, proszę pani, tu kibelek jest spoko, to jest w porządku kibelek, patrzcie. Tu jest nawet jakieś ręczniczki, tu możemy sobie usiąść i... O nie, o nie, ja chcę zejść. <laughs> Dobra, co to jest? Umywalka jakaś? Ona robi przemeblowania SpongeBobowi na 200%, to się nie spodoba. Uwierzcie mi, że SpongeBob jest naprawdę tutaj przewrażliwiony na punkcie, żeby ktoś mu cokolwiek tutaj robił. O właśnie, on zrobił tutaj, patrzcie, o tutaj trzeba kliknąć, wchodzi się. I właśnie, on, zobaczcie, łóżko, ona postawiła inne łóżko. Ej, dobra, ja się może mogę położyć. Nie, nie mogę. No ale SpongeBob będzie mega wkurzony, już wam o tym mówię. Powiem wam szczerze, że naprawdę będzie przypał z tą całą akcją. Co tu mamy?
Komody jakieś różne szafy. O, lampka, patrzcie, jak kozacko działa. Pyk, zgaszone, zapalone. No, ile tych stołów. A pamiętacie tą akcję, jak ja tutaj uciekałem? Oj, nawet nie da rady teraz już uciec przez to. No dobra, o, to można zasłonić. Wow. No dobra. Ej, to tak średnio działa. Pani, proszę pani, ale dobra, pasuje mi, mi to się podoba. <laughs> Niech tak będzie. A tutaj co jest? A, tu jest zejście do biblioteki bezpośrednio. Dobra, idziemy. To może uciekajmy stąd, bo SpongeBob naprawdę, pani syn jest taki zły. Może po prostu lepiej wyjść stąd i uciekać z tego świata. Może pani chce z nami zamieszkać. Drodzy widzowie, napiszcie, czy mama SpongeBoba powinna tutaj być razem z nami, ze mną, ze Smilem. Może uda nam się wrócić do normalnego świata. Ja tak bardzo bym chciał. Okej, idziemy, idziemy i dobra. Lecimy, lecimy, dawaj, biegniemy, proszę pani, przez kuchnię. Okej, dobra. Wow, wow, okej, co tu się stało? Ej, proszę pani, pobudka. O, czekaj, bo tu kwiatki zniszczyłem. <gasps> Schowała. Dobra. Nie no, SpongeBob, patrzcie tutaj swoją mamę, która jest taka smutna. Patrzcie, nie, SpongeBob, nie rób tego. Nie, on tutaj ją zaobsydianowuje. Nie, proszę pani, niech pani wyjdzie stąd. Proszę bardzo, niech pani wychodzi. Pobudka! Pobudka! Ej, nawet nie mam jej czego... No proszę pani, proszę tutaj kotleta pani dam normalnie. Niech pani sobie zje w szamie kotlecika czy coś. Pobudka! Popatrzy się pani na mnie. <gasps> Co on postawił? Talerze? Po co talerze? Ej, czy on chce, żeby jego mama obsługiwała go? Krzesła dookoła? Co on wyprawia? Nie wiem. Proszę pani, pobudka! Patrzcie, jest smutna. Czemu taka jest smutna? Pobudka! Halo! Nie ogarniam tej, co tu się dzieje, ich relacji w ogóle, co oni mają w rodzinie porobili za akcję. Nie wiem, tutaj rodzice, tutaj to... Nie wiem. Co ty, SpongeBob, wyprawiasz? Co ty chcesz zrobić? Co ty chcesz zrobić? Co? Mam usiąść tutaj? Patrzcie, SpongeBob coś wykombinował. Patrzcie, tutaj talerze dookoła, krzesła. No, co on zrobił? Widzieliście to? To było za mocne. <gasps> Coś tu leży. Co to jest? Okej, mam coś. SpongeBob, co to ma być? Gąbka do Co? Nie chcę na to patrzeć.
Nie, SpongeBob, co ty narobiłeś? Nie chcę na to patrzeć, gąbka do jedzenia. SpongeBob, ty jesteś nienormalny. Nie, ja zawijam stąd. Widzieliście, co się wydarzyło? Moi drodzy, szybko zostawiajcie łapkę w górę, bo SpongeBob zrobił coś strasznego. Nie wiem, czy to widzieliście, po prostu ja chcę stąd uciekać jak najdalej z tego świata. To jest zły SpongeBob, to nie jest normalny SpongeBob. SpongeBob zrobił coś strasznego. Moi drodzy, subskrybujcie ten kanał, pamiętajcie o łapce w górze, bo to, co się wydarzyło, to było przemocne. Pamiętajcie o subowaniu, wbijajcie również do sklepu matruner.titris.com. Zapraszam was również na drugi kanał matruner.pl Games, macie wszystkie linki w opisie. Na Instagrama, na Facebooka, do koszulek. Także moi drodzy, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się, pa pa!